To będzie dobre, bo większość ludzi wierzy, że mleko to jeden z najzdrowszych produktów spożywczych. W końcu od dziecka słyszeliśmy, pij mleko, będziesz wielki, albo że mleko wzmacnia kości, albo że mleko to samo dobro. Ale dziś chcę powiedzieć Ci coś trochę jednak innego. Coś, o czym rzadko mówi się nadal głośno, mimo że badania to potwierdzają. Bo to mleko, które codziennie ląduje w Twojej szklance, może zamiast Ci pomagać, nawet szkodzić. Może nasilać stany zapalne i uwaga, nawet podrażniać jelita czy zaburzać pracę hormonów, a u niektórych albo u zdecydowanej większości osób pogarszać stan skóry. I co najgorsze, większość z nas nie ma pojęcia, że to ono stoi za ciągłym zmęczeniem, wzdęciami, trądzikiem czy nawet bólami głowy. Zanim powiem, o które mleko konkretnie chodzi, odpowiedz mi proszę na pytanie, czy Ty właśnie mleko i jakie mleko spożywasz. Jestem bardzo ciekaw, jak to u Was wygląda. Pamiętajcie też, że przepisy, ćwiczenia i wyzwania, które przygotowałem, są w opisie pod tym filmem, możesz sobie je sprawdzić. Dostałem ostatnio komentarz, że kiedyś mówiłem co innego, teraz mówię co innego i co ze mną jest. Moi drodzy, pamiętajcie, że progres polega na tym w życiu, że cały czas się rozwijamy i poszerzamy swoją wiedzę. I z mlekiem jest tak, że praktycznie jak z każdym produktem w dietetyce, na jednych działa dobrze, na innych działa źle. I dzisiaj powiem głównie, jakie rzeczy w mleku powodują to, że na tyle osób działa po prostu to mleko źle. To nie znaczy, że ono jest zero-jedynkowo złe. To znaczy, że na niektórych albo na dużo osób może po prostu nieodpowiednio działać i nie powinny wtedy te osoby tego mleka spożywać. To do konkretu. To, o czym dzisiaj mówię w tym filmie, to zwykłe mleko krowie, takie z kartonu, czyli U H T. To, które znajdziesz w każdym sklepie i które jest reklamowane jako bogate w wapń i białko. Ale w rzeczywistości to właśnie ono u wielu osób może wywoływać niepożądane reakcje. Dlaczego? Po pierwsze, większość mleka krowiego w Europie zawiera białko A jeden beta-kazeinę. I to właśnie ten rodzaj białka może powodować stany zapalne w organizmie. A jeden jest trudniejszy do strawienia, może wywoływać objawy podobne do nietolerancji laktozy, nawet jeśli testy jej nie wykazują. Po drugie, laktoza to cukier mleczny. I tutaj ciekawostka, że po dwudziestym trzydziestym roku życia zaczyna część ludzi tracić zdolność trawienia tej laktozy, ponieważ maleje aktywność tego enzymu laktazy. W Europie Środkowej może to dotyczyć nawet trzydziestu do czterdziestu procent populacji, a więc pijesz mleko, a potem masz wzdęcia, masz biegunki, czujesz senność czy zmęczenie i myślisz, że to może być coś innego, a może być to właśnie mleko. Po trzecie, mleko U H T poddawane bardzo wysokiej temperaturze traci naturalne enzymy.
A struktura białek również się zmienia tak, że nasz układ pokarmowy może je rozpoznawać po prostu jako obce. To kolejny czynnik, który może naprawdę prowokować reakcje zapalne, zwłaszcza u osób z chorobami autoimmunologicznymi. Tak jak na przykład ja mam chorobę Hashimoto. A teraz przyjrzyjmy się grupom, które szczególnie powinny na to mleko uważać, bo tak jak już wcześniej wspomniałem, to nie chodzi o to, że sto procent ludzi ma mleka nie używać, tylko są po prostu poszczególne osoby, poszczególne grupy, które powinny je ograniczać. Na pierwszym miejscu ja powiem od siebie, z doświadczenia, uważam, że osoby z chorobą Hashimoto, bo białko mleka krowiego, zwłaszcza kazeina A jeden, mogą powodować reakcje krzyżowe z glutenem i organizm zaczyna mylić te białka z białkami tarczycy i może to nasilać procesy autoimmunologiczne. Często obserwuje się, że odstawienie mleka daje po prostu lepsze efekty niż po prostu dodawanie kolejnych suplementów. Druga grupa, o której chciałem wspomnieć, to osoby z trądzikiem, problemami skórnymi i stanami zapalnymi w ogóle skóry, bo badania wskazują, że mleko krowie, szczególnie to odtłuszczone, może zwiększać poziom I G F jeden, hormonu, który nasila produkcję łoju i może nasilać zmiany skórne. Trzecia grupa to osoby z problemami w ogóle hormonalnymi, czyli nieregularne cykle, P M S, wahania nastroju. Tu także mleko może być cichym winowajcą. I to nie tylko przez hormony, które naturalnie występują w mleku, ale po prostu także przez jego wpływ na poziom insuliny i stan zapalny. Kolejna, czwarta grupa to osoby z takim przewlekłym zmęczeniem, mgłą mózgową, zaburzeniem koncentracji. No bo jeśli mleko wywołuje u Ciebie stan zapalny w jelitach, no to może to po prostu wpływać na cały organizm, również na mózg. No bo wiecie, oś jelita-mózg to realna, udokumentowana oś biologiczna i podrażnienie jednego końca tej osi wpływa na drugi, po prostu. I teraz pewnie pytasz, skoro mleko szkodzi, to co w zamian? No i tutaj są różne rozwiązania, i lepsze, i gorsze, bym powiedział. Pierwsze rozwiązanie to mleko A dwa, które po prostu jest lepiej tolerowane przez nasze organizmy i nie wywołuje takich reakcji jak A jeden. Wciąż jest to mleko krowie, ale mniej, zazwyczaj przynajmniej, problematyczne dla osób wrażliwych. Druga alternatywa to oczywiście napoje roślinne. Szczególnie uważajcie na składy. Zazwyczaj kokosowe i migdałowe te składy mają całkiem nieźle, niezłe, najgorsze zazwyczaj są te owsiane i ryżowe. Pamiętajcie, jeszcze raz podkreślam, wybierajcie tylko te bez dodatku cukru i oleju słonecznikowego. Inaczej zamienisz jeden problem na inny. A im krótszy skład, jeszcze raz podkreślam, tym lepiej. Trzecia ciekawa opcja to oczywiście fermentowane formy nabiału. Jogurt naturalny, kefir, zsiadłe mleko zawierają z jednej strony probiotyki, a z drugiej strony są znacznie łagodniejsze dla jelit niż po prostu mleko U H T.
Często osoby nietolerujące mleka dobrze znoszą właśnie tego typu produkty. I jak to w moim stylu, pamiętaj, obserwuj swój organizm, no bo jeśli po mleku masz wzdęcia, senność, mgłę mózgową, no to nie ignoruj tego, tylko możesz sobie na jakiś czas odstawić mleko i zobaczyć, czy to prawdopodobnie przez nie tak się dzieje. Zazwyczaj już po kilku dniach będzie o tym wiadomo. Bardzo mi zależy, żebyście zapamiętali z tego filmu, że są osoby, które bez problemu trawią mleko, czują się po nim świetnie i nie mają żadnych objawów. I w ich przypadku nie ma potrzeby eliminować go na siłę. Problem pojawia się wtedy, gdy organizm daje wyraźne sygnały, jak właśnie bóle brzucha, jak wzdęcia, jak przewlekły katar, trądzik, skoki cukru, a nawet problemy z koncentracją i senność po posiłku. Te sygnały są dosłownie jak takie czerwone światła i warto się po prostu przy nich zatrzymać i przyjrzeć, skąd się biorą i co się dzieje. Bardzo często są po prostu od produktów mlecznych. I w ogóle na to mleko trzeba spojrzeć szerzej, bo samo mleko to nie wszystko. Jeśli codziennie jesz przetwory mleczne, czyli na przykład serek, twarożek, jogurt owocowy, mleko od krowy i jeszcze ser żółty, to nawet jeśli są to niewielkie ilości, ich suma może obciążać organizm, zwłaszcza gdy dodamy do tego inne czynniki zapalne, jak na przykład nadmiar cukru, albo przetworzone produkty, albo brak snu, czy wysoki przewlekły stres. I dla osób, które oglądają ten film do końca, dodam jeszcze ciekawostkę, bo jeśli masz chorobę autoimmunologiczną, czyli tak jak ja na przykład masz chorobę Hashimoto, łuszczycę, znaczy ja już łuszczycy nie mam, ale są osoby, które mają inne choroby autoimmunologiczne, reumatoidalne zapalenie stawów, odstawienie mleka, choćby na próbę, może być jednym z najlepszych eksperymentów zdrowotnych, jakie zrobisz, bo układ immunologiczny w takich przypadkach jest nadreaktywny, a każde, naprawdę każde działanie zmniejszające stan zapalny może mu po prostu pomóc. I wiele osób dopiero po eliminacji mleka zauważa wyraźną poprawę w poziomie energii, nastroju skóry, snu czy trawienia. I tutaj pewnie też pojawia się jeszcze pytanie, które często słyszę, ale przecież mleko jest dobrym źródłem wapnia, więc jak mam bez niego zadbać o kości? Tak, oczywiście mleko ma wapń, ale nie jest jedynym źródłem wapnia i wcale nie jest najlepszym źródłem wapnia. Lepsze na przykład jest sezam, mak, brokuły, jarmuż, migdały, sardynki czy tofu, a nawet woda mineralna, która jest bogata w wapń. Co więcej, organizm potrzebuje też magnezu, witaminy D trzy, K dwa i aktywności fizycznej, żeby wapń został wbudowany w kości, a nie tylko a, przelatywał przez układ pokarmowy. Więc nie, bez mleka nie zostaniesz kruchy jak szkło, spokojnie. Napisz mi koniecznie w komentarzu, czy spożywasz mleko, jeżeli tak, to jak. Ja jestem bardzo ciekawy, jak to u Was wygląda. Przypomnę, że osoby Które chcą sobie przetestować przepisy, ćwiczenia i wyzwania, serdecznie zapraszam. Linki do tego wszystkiego znajdziecie poniżej w opisie pod tym filmie. A osoby, które chcą indywidualnej opieki, serdecznie zapraszam do mojego programu Metoda Szemraja, w którym od podstaw, krok po kroku przygotujemy dla Ciebie odpowiednie odżywianie i plan ćwiczeń oraz będziemy w procesie współpracy pracować nad zarządzaniem stresem, emocjami i budowaniem nawyków. To połączenie tych wszystkich obszarów jest kluczowe do tego, żeby efekty, które osiągniemy, były długoterminowe. Link w specjalnej cenie do mojej współpracy jest oczywiście również w opisie pod tym filmem. Wszelkie pytania bardzo proszę piszcie poniżej w komentarzach lub na kontakt małpa strefa przemian kropka p l. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego filmu do końca i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Kłaniam się, pozdrawiam, cześć.